No i znowu banany zepsute.
Zostaw te banany!
To się do niczego nie nadaje, do wywalenia jedynie.
Daj mi to, zrobię z tego pyszny chlebek bananowy.
To chyba z tych bananów.
Dawaj, wszystko dam.
Coś ty wymyśliła, chlebek bananowy?
Dobra, przesuń się, nie dyskutuj.
To mów składniki.
Potrzebujemy 4 dojrzałe banany, 1,5 szklanki mąki pszennej, pół szklanki cukru, łyżeczkę cukru waniliowego, jajko od szczęśliwej kurki, 70 gramów masła, łyżeczkę sody oczyszczonej, garść orzechów włoskich i szczypta soli.
Co to za ciasto?
Pyszne, nie dyskutuj, robię. Zaczynamy od bananów. Dojrzałe banany rozgniatamy. Do naczynia wsypujemy pół szklanki cukru, wbijamy całe jajko i ubijamy na puszystą masę.
A cukier waniliowy?
O, faktycznie! Łyżeczka cukru waniliowego i dalej ubijamy. Do bananów dodajemy roztopione i przestudzone masło, ubite jajko z cukrem. Dodajemy łyżeczkę sody, przesiewamy 1,5 szklanki mąki, szczypta soli, na koniec siekamy orzechy. Wszystkie składniki dokładnie mieszamy. Masę przelewamy do keksówki. Piekarnik 170 stopni, pieczemy około godziny. Jak pachnie bananami, Marek, próbuj!
Zapach idealny.
No pewnie bananowy.
Rewelacja. Pychota.